Audycja współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach osi czwartej Lider Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013 Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Dzisiaj w ramach cyklu Poznaj Krainę Świętej Anny ojciec Błażej Kurowski, gwardian klasztoru Franciszkanów na Górze Świętej Anny, oprowadza nas po Annogórskiej Kalwarii. Potężne te klucze to są klucze, które otwierają drzwi do kapliczek na Kalwarii tutaj na Górze Świętej Anny.
Tak, to są trzy rodzaje kluczy. Różne są kapliczki, różne są zamki. Ten tu jest najpopularniejszy, ten duży klucz. Potem jest jeden mniejszy i jest jeden klucz, który otwiera te kapliczki, które właściwie są zakratowane. To jest typowy taki klucz do krat. A że jedna kaplica jest kościołem, to porębę otwiera się na taki malutki kluczyk i ten jest najpewniejszy.
Kaplice na Górze Świętej Anny to są kaplice robione na wzór Kalwarii Zebrzydowskiej, dobrze mówię?
I niewątpliwie tak, ale musimy rozpocząć opowiadanie o kaplicach od innej bardzo istotnej sprawy, bo Kalwaria i ta w Kalwarii Zebrzydowskiej, i ta nasza, to ona jest jakby odzwierciedleniem miejsc w Ziemi Świętej. Jeżeli patrzymy na Jerozolimę, to widzimy, że one są poukładane w pewnym porządku. Od jednego sanktuarium do drugiego jest pewna odległość. I zarówno w Kalwarii Zebrzydowskiej, jak i u nas, ja to w ostatnim przewodniku napisałem, są dokładne odległości pomiędzy kaplicami, czyli miejscem ukrzyżowania Golgotą, a grobem Pana Jezusa, czy Dolina Jozafata. Wszystko to jest bardzo szczegółowo wyliczone, tak, że ten pielgrzym, który przychodzi na Górę Świętej Anny, to on się powinien czuć tak jak w Jerozolimie. Do tego ma mu pomóc również to piękne ukształtowanie terenu, które tutaj jest, może nawet piękniejsze niż w Jerozolimie, bo zielone, z drzewami. No, oczywiście nie mamy drzew oliwnych, nie mamy ogrodu oliwnego, ale niewątpliwie został specjalnie przez Gaszynów sprowadzony architekt z Włoch. Co prawda on mieszkał w Opolu, ale on miał ten porządek i te odległości zachować. I to rzeczywiście udało się zrobić. Zresztą, jeżeli opowiadamy sobie, to my już opowiadamy o tej drugiej Kalwarii, tej przed 300 lat. Ale była jeszcze pierwsza Kalwaria, drewniana. Kapliczki były drewniane. Można powiedzieć też i za zezwoleniem Franciszkanów ta pierwsza Kalwaria zniszczała. I to nie dlatego, że ojcowie nie chcieli prowadzić ludzi, ale bali się, co dzisiaj my to odczuwamy, że trzeba będzie te kapliczki utrzymywać. I z tymi kaplicami starymi to jest też związana legenda o psie, bo stare kapliczki, te pierwsze, miały również wyposażenie, również były figury, obrazy i franciszkanie swego czasu chodzili po tym terenie i któregoś dnia zaginął pies. No i szukano tego towarzysza pielgrzymowania i okazało się, że piesek lizał twarz Pana Jezusa z kaplicy trzeciego upadku. Tyle z tej kaplicy zostało. Ci bracia się przekonali, że jednak to jest pewien znak, który Prowadzi ich ku lepszej trosce o teren kalwaryjski.
Czym jeszcze ta Kalwaria się charakteryzuje, oprócz tego, że w ostatnich latach wypiękniała przede wszystkim?
Tym, po co powstała, a mianowicie kultem Męki Pańskiej i dróżek Najświętszej Maryi Panny. I my nie potrafimy określić, ile milionów ludzi przeszło naszą Kalwarią tymi dróżkami. I to nie tylko i wyłącznie w czasie wielkich odpustów kalwaryjskich, kiedy wszystko jest zorganizowane, ale starczy przyjechać w niedzielę, kiedy jest dobra pogoda i słońce, ludzie spacerują po Kalwarii.
Podobno dróżki i kaplice ułożone są w ten sposób, że z góry, gdyby się na nie patrzyło, to jest kształt ryby, symbol chrześcijaństwa jakby nie było, a oko bazylika. Czy to rzeczywiście tak jest?
Na mapie można, jeżeli ma się wielką wyobraźnię, może być, że ta Kalwaria jest zbudowana w kształcie ryby, ale powiem tak, że jest wiele innych symboli, na przykład kaplica spotkania Jezusa z Maryją, Drogi Krzyżowej. Ona jest wybudowana w kształcie serca. Tego na zewnątrz nie widać, też trzeba popatrzeć z góry. Kaplica Domku Maryi, ona też jest wybudowana w takim symbolu, bo jest ani okrągła, ani kanciata, ale ma piękny kształt, który raduje oko. I dopiero jak się wejdzie do środka, to widać, że ta architektura jest różą, że to jest jakby rozbijający się kwiat. Te wszystkie kaplice, które my dzisiaj mamy, które mają wystrój barokowy, nie wszystkie powstały w czasie, kiedy Kalwarię budowano, bo są również i nowe kaplice. Jedną z nowych kaplic, szczególną, jest kaplica Trzeciego Upadku. Ma kryptę. Kaplicę wybudował pustelnik i ludzie mu składali ofiary i on wybudował z tych ofiar kaplicę. Oczywiście, że franciszkanie ją później wyposażyli i w tej krypcie zorganizowano cmentarz. Chyba do lat 30. klasztor jako taki cmentarza na zewnątrz nie miał. Zakonników grzebano w kryptach w trzecim upadku.
Audycja współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach osi czwartej LEADER Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013, minister rolnictwa i rozwoju wsi.